Akcja gnój. A tu zestaw. A ciąga ten oto pan Zetor trzydzieści jedenaście. No trochę jest. Dobra, palimy dziada, jedziemy. No, zobaczymy. No, ma trochę ciężaru. O! Powiem wam, Zetor trzydzieści jedenaście jest niesamowity sprzęt. Mimo że fabrycznie trzydzieści trzy konie, ale moment obrotowy niesamowity. A kupiłem go dzięki Przemowi. Powiem szczerze, że oglądając jego Majorka, jak orał, dźwięk mi się spodobał. No i kupiłem sobie. I teraz z nim pracuję. Dobra, jedziemy. Dwójeczka, jedziemy.